To jestem ja. Mam na tym zdjęciu 17 lat i jeszcze nie wiem, że za mniej więcej pół do roku dokonam jednego z najważniejszych zakupów w swoim życiu, który zdefiniuje bardzo wiele rzeczy w mojej przyszłości. Tak jest, Battlefield Bad Company 2 był moim pierwszym Battlefieldem ever i dzięki niemu pokochałem serię, a w późniejszym czasie postanowiłem otworzyć na jej temat kanał na YouTubie. Jeżeli materiał się spodoba, zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, łapkę w dół, a wszystko za sprawą tego krótkiego klipu reklamowego puszczanego w polskiej telewizji w 2010 roku.
Zbliżają się Ruscy! No i poszło! Jeszcze nigdy się tak nie bawiłem! Dajcie im popalić! Nic mi nie jest, ale fajnie, że pytacie. Granat! Ruchy!
Najnowszy Battlefield. Gra w polskiej wersji językowej już w sprzedaży.
Przedwczoraj zapytałem się was w ankiecie, jaki był wasz pierwszy Battlefield i aż 48% z 11 tysięcy głosów padło na Battlefielda 3 oraz 4, 22 na Battlefielda Bad Company oraz Bad Company 2, najmniej na Battlefielda 2 i 2142. Dajcie mi znać, moi drodzy, w komentarzach, jaki był wasz pierwszy Battlefield, a pomyślałem, że warto będzie zerknąć na tego Battlefielda Bad Company 2, bo to, co zobaczyliśmy w Battlefieldzie Portal, a w szczególności przerobioną, zupgrade'owaną, poprawioną Arikę Harbor w 2021 roku, jest czymś, co jest dla mnie wyjątkowe, bo to również była pierwsza mapa, jaką kiedykolwiek zagrałem w jakiejkolwiek serii z gier Battlefield. Swoją drogą Arica Harbor w nowym BF-ku będzie wyglądała naprawdę fajnie. Zerknijcie na to krótkie porównanie, które dla was przygotowałem.
Nakręcony tą nostalgią podczas grania w Bad Company 2, przypomniałem sobie jedną z najcharakterystyczniejszych rzeczy, jakie w ogóle kiedykolwiek na samym początku zobaczyłem, oglądając jakieś kanały na YouTube. I był to kanał The Russian Badger, który teraz od typowego Battlefielda zdecydowanie odszedł, ale kiedyś grał w Bad Company 2 na konsoli, tak jak ja, bo ja grałem w Bad Company 2 na konsoli Xbox 360 i robił sobie jaja z tak zwanych Bush Wookiee Monsters, czyli po prostu ze snajperów, którzy w Bad Company 2 byli dosyć charakterystycznie ubrani. Powiem wam, że po tych kilkunastu latach nic się nie zmieniło. Tu był gościu gdzieś. Cały czas kampią ci snajperzy. O. <laughs> A we dwójkę siedzą. Ten chłop się nawet nie zorientował. <laughs> Patrzy się po drzewach. O mój Boże. Ale ma amunicję, nie? Ma amunicję. To i będzie tak... W sumie skąd ma wiedzieć, że ktoś jest za plecami? Jeszcze drugi! O kuźwa. Oj. O. No ale come on, no już się powinien zorientować, no. Co on na słuchawkach nie gra? Ja pierdzie. <laughs> Gdzieś tu dalej siedzą, no. No, Jezus, jacy oni są uparci. O, mamy kolejnego gwiazdora. Jest kolejny. A ta tunel wizja jednak. Bush łuki monsterów. <laughs> No siedzi, no. No nie słyszy. O, ruszył się. Ruszył się. One w ogóle, no w sumie Bush Wookiee Monsters to chyba wzięło się ze Star Warsów, nie? Te małe łuki takie, no oni są podobni bardzo, jakby nie było. W ogarnięciu, jak widać, również. Dobra, mordo. <laughs> O Boże. Moi drodzy, to się nigdy nie znudzi. <gasps> Fuck! <laughs> O, ale mi się poszczęściło. Kurde, chciałem to zrobić znowu po cichu, ale gościu za mną jest. Więc po cichu tego nie zrobimy. Niestety. Dobra, nie chce mi się już z nimi bawić za bardzo. Elo! Jakoś trollowanie w tych starszych Battlefieldach daje troszkę więcej satysfakcji po tych wszystkich latach. Natomiast nie jestem też jakoś specjalnie przekonany do tego, aby bardzo Bad Company 2 gloryfikować. Oczywiście klimat, który w tej grze w dalszym ciągu jest powalający, przynajmniej dla mnie, na pewno też z perspektywy tego, że jest to mój pierwszy Battlefield. Natomiast grając te x lat temu, porównując do dzisiaj, naprawdę nie zdawałem sobie sprawy, jak niesamowicie drewniane poruszanie się w Bad Company 2 jest i było. Niemożność bezpośredniego poruszania swojej postaci na ukos, tylko konieczność zawsze przesuwania się mniej więcej w pionie, stanowiło dla mnie ostatnio, gdy w Bad Company 2 grałem, istny koszmar, istną katorgę. RKM-ik. Nice. Ile on może przyjąć? Ja pierdzielę... Boże, i to poruszanie się! Że muszę w lewo, w prawo... <laughs> Jakie to było upośledzone! Powiem wam, że po takim długim czasie grania w te nowożytne Battlefield, ja sobie je tak nazywam, nowożytne, takie sobie określenie kiedyś przyjąłem na BF-ki, w które zacząłem grać, czyli dla mnie ostatnim nowożytnym jest Bad Company 2, a reszta to starożytne. Oj, ale mi uratował dupsko. Trochę się zaczyna mieszać w głowie, jeżeli chodzi o klasę, o dostępność broni dla danej klasy i ogólnie, bo tutaj z drugiej strony, z tego co chyba kojarzę, to wsparcie albo już medyk, już kuźwa nie pamiętam, co miało apteczkę, natomiast medyk miał bronie, które teraz kojarzą nam się z RKM-ami, czyli ze wsparciem. To było dosyć ciekawym rozwiązaniem. Czy dobrym? Nie wiem. Nie chcę się tu silić na jakieś wielkie frazesy. Natomiast gra się inaczej przez to wszystko. Tu jest gdzieś gościu.
Więcej niż jeden, co widać na minimapie, nie? A jeszcze za skałą. Poza tą jedną rzeczą, nie wiem jak wam się wydaje, ale odnoszę wrażenie, że te Battlefieldy pod względem oprawy audiowizualnej, pod względem mechaniki są ponadczasowe, bo gra Battlefield Bad Company 2 ma 11 lat, została wydana w 2010 roku i oczywiście można gdzieś tam zerknąć na grafikę i uznać, że nie jest to wcale gra wybitna, natomiast w dalszym ciągu wygląda bardzo, bardzo dobrze. I pamiętam te lata temu, gdy wybierałem swoją pierwszą grę na Xboxa 360, nie mogłem wprost uwierzyć, w jaki sposób może wyglądać gra wideo na konsoli, na telewizorze, a wtedy to jeszcze chyba były czasy, w których konsole, gdy wychodziły, gdy były dosyć świeże, ale nie tylko, raczej miały tendencję do prześcigania w swoich bebechach i możliwościach ówczesnych pecetów. To się oczywiście później zmieniło. Pecety aktualnie są jednak tymi mocniejszymi, jeżeli chodzi o możliwość konfiguracji i o to, co oferują audiowizualnie i technologicznie, ale właśnie tamte moje nastoletnie, młodzieńcze lata pamiętam dokładnie z tej perspektywy. A jak wy wspominacie swoje pierwsze BF-ki? Nie mogę się już doczekać, gdy pogramy w Arikę w Battlefieldzie 2042. A na dzisiaj to wszystko. Pamiętajcie, Kromka gada, radzi nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa!